Hej, ty Arabie, chodź no, covidowe dwa stówki. Gdzie masz w ogóle buty? Proszę pana, ja mam buty z skóry z krokodyla, który nie miał szczepionki. Dlatego ja chodzę bez butów. Panie, to jest Zakopane, a nie panie Bagdad. Buty musisz mieć. Czekaj no, ja mam takie fajne szczepione buciki. Pożyczę. Kuźwa, mam nadzieję, że dziadek nie za drogo mi to pożyczy. Panowie, kebab na ostro. Jakie mięso? Bardzo soczyste i, i takie mięsne wieprzowinko. Eee! Panie, jak to tam mi daje, panie wieprzowinka? Ja tylko kurczak, bo zaraz piorun mu ci tutaj przyjdzie na głowę. Nie mogę tego jeść. Daj mi, panie, halal. Kepsik teraz robić. Dobrze, dobrze, już zrobimy. Nowe. Kurczak na ostro. Panie, jem wieprzowe. Szefie, zawsze jest kurde przypał z tymi muzułmanami w Zakopanem. Ale teraz zobacz, panie. Trochę sosu pomieszamy i widzisz nowe danie. Kebab na ostro. Halal kebab dla arabskiego księdza. Chciałem tylko powiedzieć, że nasz kucharz to takie mięso jak robi, taki halal, to będzie trzy razy drożej. Rozumiecie, panowie? Uwaga, uwaga! Pan w białym garniturze, bez maseczki, będzie musiał zapłacić. Proszę pani, on to do mojej restauracji przyszedł, to ja go skupię z kasy. Ja, to mój klient. Bóg mój świadek. O kurczę, a myślałem, że już mi się fartnęło. Za niedługo nasze drogi się rozchodzą. Jako twój przewodnik musisz mi zapłacić. To obiad ci nie wystarczy? Kurka wodna, ale drogo w tej Polsce się robi. Ty, ty lepiej mi teraz płać tą kasę, bo zaraz powiem, że masz Sinovac szczepionkę i, i będzie po tobie.
Dobra, spokojnie, spokojnie, bo zaraz Polacy zobaczą, będą chcieli. Patrz pan, no zobacz pan, jak się przygląda. Kelner patrzy, panie, zaraz będzie chciał też napiwek. Panie kolego, chcemy zapłacić. Za to, że jadł bez maseczki trzysta, za to, że jest obcokrajowcem pięćset, za halal sześćset, no i jeszcze napiwek czterysta. I za moje buty, że ten Arab pożyczył je czterysta. No właśnie, czterysta za buty. Ale ja jestem studentem. Daj pan wszystko, co masz. Wyciągnij te z kieszeni te dolary. Jakoś se poradzimy. Dobra, słuchaj, ja zapłacę za Araba. Masz pan w złotówkach. Jakieś dodatkowe dwie stówy za pomoc w restauracji. Już nie przyjadę do Zakopanego. Nigdy. Uwaga, uwaga! Informacja dla beżowego. Jak nie zjadłeś wszystkiego z talerza, to będzie karne. Opłata środowiskowa, bo tutaj nie wyrzucamy jedzenia w Zakopanem. Tutaj się wszystko je z talerza. Rozumiesz?